Witajcie, kochani, z pub Jäger House, czyli Jägermeister.
Ułatwienia dostępu.
Kochani, pewien człowiek sympatyczny, pewien sympatyczny
Powiem ci tak,
strażak postawił mi Jäger bombę. Kochani,
Spada na, dotykamy, wstaje i lecimy dalej.
za wasze zdrowie zapraszam was do najbardziej wyluzowanego.
Ale to nie, to weź odwrotnie, czekaj, odwrotnie. Nie, nie tak. Dziubuś, czekaj, ja ci wezmę.
Nie, żeby było mnie widać. Żeby było mnie widać, bo ja to
Przechwyć przycisk.
Ciebie?
filmuję, tak.
Zobacz.
Kliknij, by
Tak.
No to opowiadaj, ja cię filmuję.
uaktywnić.
Kolego mój strażaku, wypiję za twoje zdrowie, za to, co robisz dla ludzi, dla wszystkich, kurwa, w mieście Elbląg, tak?
Dla mnie? Nie, nie przejmuj się mną.
Nie.
Ja was szanuję bardziej niż wy mnie. Po prostu.
To jest mega super.
Nie.
To jest mega super. I teraz, wiesz co, chcę sfilmować tą ścianę piękną w tym.
<laughs> To? A z butelkami dla ciebie.
Chodź. No, sfilmujemy?
Dobra. Ale to musisz sobie stanąć tutaj.
Tak.
Ale stój, nie.
Nie, bo ja chcę podejść, bo
Chodź. O tak, o tak, o tak sobie stań.
ja teraz filmuję, no. Bo ja filmuję, wiesz? Tomek, ja filmuję.
Możesz choć kolega cię filmuje, nie ma problemu.
I chodź, podejdziemy bliżej.
Trzymam cię, trzymam cię.
Chodź bliżej, podejdziemy, tak?
Nie, jest okej.
Bo ja chcę podejść do ściany.
Trzymaj się tu.
Ja do ściany chcę podejść.
Ale to do ściany? To chodź.
Tak, chodź. Jak ciekawie jest zrobione w tym.
Ale teraz tak. I do plecy, plecy, o.
Lecę, jo, jo.
Yeah. I stoisz tam.
To ja, to ja, yo! Nie ma jak Jägermeister, yo, yo.
Jedziemy! Jebać wszystkie kurwy. <laughs>
To jest kurwa mega.
Masz, masz, masz.
Dzięki, dzięki.
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Czekaj. Ja zatrzymałem, nie?
Kliknij, by uaktywnić.
Czy jest dobrze?
Nie, nie zatrzymałem się jeszcze, ja muszę, wiesz? Bo nie zatrzymasz.
A, dobra, a, dobra.
Dzięki, dzięki. I wracamy do baru. Yo, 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 kochani. Chodź, chodź. I to jest piękne. Także pozdrawiamy i tu jest stołek mój, tak. I zapraszamy na fajne drinki.
Dobra, dobra, już tam nie fifaj tam.
Nie fifamy. Pa!
Nie fifaj.
Zatrzymaj.